Siema, to znowu ja, ViNoX45. To jest już nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft. No i tak jak już mówiłem w pierwszym odcinku, wykopiemy sobie drewna i będziemy mieli... Znaczy no, zrobimy sobie jakoś tam chatkę. Tak jak już mówiłem, zachęcam do zasubskrybowania kanału. I też jak oglądaliście film i wam się spodobał, to nie zapomnijcie dać tej no 3-sekundowej 3-sekundowej czynności daniu łapki w górę. Dobra. Wykopaliśmy już trochę. Jeszcze aby oto drzewo. No i chyba, nie wiem, zajmiemy się zrobieniem jakiejś takiej malutkiej chatki. Tak. I może na razie tyle. No i dobra. No i musimy chyba poszukać jakiegoś takiego fajnego miejsca na nasz domek, tak? Wiecie co, może pójdziemy trochę dalej. Oby nas żaden potworek nie zaatakował, bo wiecie, ja nagrywam odcinek zaraz, tak jak już mówiłem w pierwszym odcinku, że nagrywam odcinek zaraz po odcinku. Znaczy jeden za drugim i po prostu niedługo pewnie już się noc zrobi. Co prawda mamy łóżko, ale pasowałoby. Wiecie co? Chyba tutaj sobie zrobię domek, aby tutaj jeszcze trochę wyrównam. Ojejku, tutaj nie chciałem akurat. Lubię mieć o tak bardziej. Nawet to tak. Dobra. O, już jak widzicie się robi noc. Także wiecie co? Może ja zrobię trochę tak głupio, ale się wkopię w ziemię. Jeszcze powiększę, aby tutaj. I się najzwyczajniej w świecie tak i tak.
Mam nadzieję, że żaden potworek się nie zespawnuje. No i się prześpimy. Raczej nic nie widzicie, przepraszam za to. Dobra, jest już nowy dzionek. Noc bez żadnego problemu przeżyliśmy. Jeszcze tutaj. No i zaraz, gdzie ja to miałem zrobić ten domek? A, o tutaj. To jeszcze, o, jak fajnie akurat będziemy mieli blisko wody i wszystkiego. Zetniemy to drzewo i to, żeby nam nie przeszkadzały przy budowie domu. No z tym to widzę będzie trudno trochę, ale jakoś damy sobie radę. Cały trzeba pień rozwalić. Dobra, nieważne. Znaczy nie trzeba, ale no. No i dobra, zaczynamy. Zabieramy się za budowę domu. Jeszcze sobie tutaj, wiecie, zrobię takie. I to będzie wyglądało jakoś tak. Zaraz, to pomyślę jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No i 11 i zakręt. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O, dobra. Będzie 10 na 11. 10. No i teraz tutaj. No zaraz, nie liczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nieważne, wiem jak to zrobię. Oj. Tu nam kolejne drzewo przeszkadza, także je zniszczymy na szybko. No i oj. Czym bym postawił? No i co, gdzie może być wyjście? Zaraz tutaj tak nie za bardzo. Czy może być? Oj, oj.
Już chyba nawet wiem, jak zrobię. Tutaj mi się ładnie ułożyło nawet. Oj, malutki lag złapał. Ale to chyba nic. Dobra, później trochę się to poprawi. Zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To drzwi będą tutaj. Tu też sobie tak zaznaczę, bo i tak bym tak zrobił. Dobra. Oj, dobra. No i teraz ile w górę? Dwa. Tak, dwa. Nie wiem, robić okna? Dobra, zrobimy, co nam szkodzi. No, tylko to nam trochę nie będzie wychodziło, ale to nic. Jak tu z oknem będzie? Będzie czy nie będzie? Nie będzie. Ale wiem, że na pewno tutaj będzie także. Trzeba jeszcze. Oj! Ojejku! Wyłączyłem sobie Minecrafta. Tak jakby. Pewnie wy tego nie widzieliście, ale po prostu no ja przeszłem na mój pulpit. Dobra. I tutaj zrobimy takie fajne, wielkie okno. Tylko o. I jak to będzie? Może to zrobimy? Nie, dobra, będzie fajnie nawet takie. Zaraz. Się tak wchodzi, wchodzi, wchodzi. No fajne takie będzie. Dobra, jejku. Dwa. Trochę się zapędziliśmy. Pewnie nam nie starczy drewno na 100%. Chociaż w sumie tutaj zaraz zrobię okno. Tutaj jest. Tutaj się chyba nie zmieści okno. No nie zmieści się. Tutaj nie będzie. Chociaż. A zrobimy takie malutkie okienko. No i dobra, to jest szkielet naszego domu.
No i co teraz robimy? Teraz robimy chyba dach. Chociaż nie. Wiem, co teraz zrobimy. Teraz troszkę tak czegoś innego, a nie cały czas aby dom. Teraz pozbieramy kobla. Właściwie to cały czas dom jednak. No patrzcie, no. Czy to nie jest cudowne? Jejku. Już żelazo. No i zawaliście. I już mamy kilof załatwiony. Dobra. I generalnie to ja tutaj aby przyszłem po to, żeby pozbierać trochę cobblestone'a. Znaczy tam kamienia, jak to mówi. Oj, gravel. No, pozbieram trochę kamienia, żeby no wiecie, żeby mieć na podłogę, bo podłogę chcę mieć taką. Zobaczycie jaką zresztą. Ile? 40? Jeszcze nie starczy? Czy nie? Dobra. Ojejku, pewnie wy tu naprawdę już macie dosyć ciemno. Ale no niestety nic nie mogę poradzić. Tak to już jest w tych starszych niestety wersjach Minecrafta, że jest ciemno. No ale cóż zrobić. Jeszcze aby wykopiemy dotąd, bo pewnie wy na pewno nie widzicie już. Chociaż nie, no jeszcze pewnie coś widzicie. Dobra, w każdym bądź razie 64. Dobra, starczy. To już mnie bardziej cieszy ta liczba. Dobra, co teraz robimy? Teraz zrobimy podłogę. No i zabieramy się za robienie podłogi. Na początek trzeba. Wiecie co? Ja już kończę ten odcinek i zobaczymy się w następnym odcinku, ponieważ już czas mija, także komentujcie, subskrybujcie. Cześć.